I jakiś czas temu nagle zrozumiałam, że nic nie uratuje mnie, nic z zewnątrz nie uratuje mnie od tego problemu. Jedyny, jedyny pomysł, jaki miałam na rozwiązanie go, a w ogóle jeszcze jedno podejście do niego, to było totalne, bezkompromisowe bycie w tu i teraz. Czyli w jednym momencie po to, żeby móc jakby zauważyć w ciągłej uważności, zauważyć moment, w którym mogę jeszcze, mam jeszcze jakiś wybór. Właściwie wybór mamy zawsze, ale w którym mogę jeszcze coś zmienić. Czy jest w ogóle taki moment? Okazało się, że jest to strzał w dziesiątkę i że to właśnie stąd przyszło rozwiązanie. I takie... I pojawiła się we mnie taka myśl, że jeżeli jest tak, jak uczą różne religie, wszystkie wielkie religie świata, że Bóg jest wszędzie, że jest wszechmocny, że jest wieczny, to przyszło mi wtedy do głowy, że jeżeli tak, to znaczy, że On jest dokładnie tutaj i dokładnie w tej chwili. Nie muszę nigdzie biec, żeby Go spotkać. Jest we mnie i jest we wszystkim, na co patrzę, niezależnie od tego, czy mój umysł przykleja temu etykietkę dobre, niedobre. Więc mogę przestać odpychać to, co niedobre, tylko zobaczyć w tym Boga. I nie mówię tutaj o żadnej bierności, bo ja tak jakby zrobiłam już wszystko, robiłam już wszystko, co, co mi przyszło do głowy, a przychodziły mi do głowy różne rzeczy. Więc Więc doszło we mnie do czegoś w rodzaju jakiejś, rodzaju jakiejś takiej fuzji z Bogiem. Co nie znaczy, że nie jestem już człowiekiem. <laughs> Nadal potrafię się wściec, potrafię się wkurzyć. Mm. Bo sytuacje, z którymi mam, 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 mam do czynienia, są bardzo, bardzo trudne. Ale to już nie przejmuje to uczucie, nie przejmuje już nade mną kontroli. Zauważam je, zauważam swoje emocje, zauważam swoje, swoje myśli, nie odpycha, nie odpychając ich, nie uciekając od nich, nie, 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 nie etykietując ich, czy one są dobre, czy złe. Tylko przeżywając je. Ale jakoś jest to w taki jakiś dziwnie zdrowy sposób. I chcę powiedzieć, że właśnie jeżeli... Chcę powiedzieć, że nic nigdy, niczego nigdy nie doświadczyliśmy nigdzie indziej poza chwilą obecną. Nie doświadczyliśmy niczego w przeszłości ani w przyszłości. Zawsze doświadczaliśmy tego jako teraźniejszości. W związku z tym ta teraźniejszość, ta obecność, to bycie, ten Bóg, to jest jakby jedno. Tak, to jest coś, co zmieniło moją perspektywę i to, w jaki sposób się czuję. I tym się chciałam właśnie z Wami podzielić.